Szybki poradnik, jak w terminalu Della pięćdziesiąt siedemdziesiąt zaktualizować BIOS. Najpierw pobieramy sobie z oficjalnej strony Della najnowszą wersję BIOSu, jest to plik exe. Plik ten zapisujemy na pendrive'ie. Po podłączeniu pendrive'a do terminala uruchamiamy go oraz w czasie uruchamiania wciskamy na klawiaturze podłączonej do niego przycisk F dwanaście do momentu, aż pojawi nam się odpowiedni ekran, który wygląda tak. Na tym ekranie wybieramy opcję BIOS Flash Update. Następnie, y, na naszym pendrive'ie, y, wyszukujemy odpowiedni plik, który pobraliśmy. Y, I tutaj widzimy wczytane informacje, że mm, aktualna wersja na naszym terminalu tutaj niżej jest jeden cztery dwa, zostanie zaktualizowana do wersji jeden dwadzieścia siedem, yy, więc zobaczymy. Jest tu informacja, aby nie, nie odłączać napięcia podczas aktualizacji i rozpoczynamy proces. Aktualizacja trwała około czterech do pięciu minut. Filmik został przycięty, aby nie, nie trwał zbyt długo. Teraz następuje ponowne uruchomienie i myślę, że po uruchomieniu będziemy mieć już aktualną wersję, y, y, BIOS, którą wgraliśmy. Uruchomienie trwało około, y, trzydziestu do czterdziestu sekund i, y, wszystko, y, działa prawidłowo. Wersja BIOSu, y, najnowsza w tym miejscu jest widoczna.